No już przygotowałam drugi paluszek dla, żeby pokazać Wam, jak robić manicure kombinowany. Będzie trochę mi ciężej, bo ja sama nagrywam, więc będę starać się, żeby było wszystko fajnie widać. I chciałam też powiedzieć, że no, tu można troszkę podprawić kształt, bo nie jest super równo. Ja zawsze robię sobie maksymalnie krótkie, bo nie lubię długich, więc robię aż pod sam opuszek, więc zawsze jest maxi krótkie. I to jest niby taki kwadrat, ale on jest bardzo wygodny w noszeniu. Takim, ja nazywam to miękki kwadracik. On nie jest typowy kwadrat, ale to jest taki coś między okrągłym a, a kwadratem. Dla mnie on jest wygodny. Dobra, i teraz tak, zaczynamy podobnie jak w klasycznym manikiru. E, e, tym patyczkiem na sucho odsuwamy skórki i też staramy się przejść, żeby tu wszystko było mm, taka szparka niby, żeby można było frezem wejść w tą stronę. I też jak widzicie, wchodzę śmiało pod skórkę i wtedy można śmiało pracować. Nie bać się, że skórkę porwie, bo jak nie odsuniemy dobrze, to wtedy jak będziemy pracować frezem, no to nie wyczyścimy dokładnie i będzie po prostu nie tak, jak powinno być. I teraz tak, biorę frezarkę. Oddzielnie o frezarce mogę Wam opowiedzieć w oddzielnym filmie, ale krótko powiem, że ja używam Maraton z firmy, z firmy Sia Young, koreańska firma, i nakładam w klasycznym kształcie frez.
Może być troszkę bardziej okrągła ta część, może być taka płaska, ja mam różne. W tym przypadku używam tego frezu. I będziemy zaczynać. Tak, w takiej kolejności. Ja dzielę zawsze paznokieć na dwie części. Um, oczywiście nie, nie, nie dosłownie, a tak u siebie w głowie. I zaczynam tak. Od środka do bocznego wału pracujemy rewers, żeby był w lewo, tak? Kręciło się jak nam wygodnie. Potem zmieniamy rewers i idziemy w prawo. Rewers to jest um, strona, w jaką kręci się frez, bo w fryzarkach można zmienić, tak? Tam gdzie jest przycisk włączyć, wyłączyć, tam jest rewers i można sobie zmieniać. I teraz a, zaczynamy odtąd i lecimy dotąd. Potem zmieniamy rewers odtąd, lecimy dotąd. Frez pracuje w takim kierunku. E, mo, e, jak widzicie, zaraz postaram się. Mm, ok. E, frez pracuje tak. Nie tak w żadnym przypadku. Nie tak. Nie tak. Staramy się położyć e, tą końcówkę, końcówkę mięciutko na stronę e, naszej płytki. Zaraz. Nie bardzo wygodnie, ale tak postaram się. Raz. Potem lecimy tak i staramy się, żeby ten, ten frez leciał e, równolegle bocznemu wału. I to jest taki ruch. No, e, postaram się Wam pokazać w praktyce. I teraz zaczynamy. I oczywiście staramy się nie po płytce jechać, a bardziej frez podnosić do skórki. To znaczy, że jedziemy pod skórką. Pod skórką. Nie wiem, czy dobrze widać. I puszczamy bocznym wałem. Staram się poczyścić zawsze też. Każdy ma, że suchy, tu narasta taki, taka skórka. No i teraz tak samo raz. I pod skórką lecimy i opuszczamy w dół.
Też takich szczotek używam i tą szczotką trzeba wyczyścić kurz, bo nie będziemy widać, nie będziemy widać, jak pracować dalej. Czy mamy wyczyszczone, czy nie mamy wyczyszczone. Ok. I zawsze staramy się naciągać, tak, nam tu tą stronę, żeby nie jechać po skórkach, a wyczyścić tam, gdzie nam potrzebne. I teraz lecimy tak samo pod skórką. Raz. Nie na płytkę staramy się kłaść frez, a pod skórkę. Żeby nie przypiłować naszą płytkę. I boczny ten wałek też można od razu. Tak. I patrzymy. No jeszcze troszkę tam, jak widzimy, jeszcze jest co podczyścić. Staramy się nie przepiłować płytki. To jest bardzo ważne, bo można bardzo szybko zniszczyć paznokcie i wtedy będzie bardzo e, duży problem. No i jak widzimy, już ta strona jest fajnie, mamy tu. Jeszcze troszkę można, i tak średnio widać, ale staram się, żeby dobrze jeszcze troszkę tam jest.
Chyba już. Zaraz zobaczymy. No już jak widzicie, ta strona jest już ładnie oczyszczona. To nawet jest różnica, już trochę nawet wyżej ta strona jest od tamtej. No i tak samo powtarzamy z prawą stroną. Zmieniamy rewers w prawo i tak samo na tej samej zasadzie lecimy, robimy pod skóreczką i w dół. Staramy się sobie naciągać tu, tu pomagać, żeby było bardzo dobrze widać. No i tu podczyścimy też boczny wał. Zwracamy uwagę na te sinusy lewy, prawy. Ta, tu, ta strona, ta część paznokcia, skórek. Bo tu zawsze jest najcięższ, najcięższa um, taki element. I teraz o, wyczyścimy i zobaczymy, co tu u nas można troszkę jeszcze, odrobineczkę i już będziemy um, zaczynać etap obcinania skóreczki. Pracujemy tylko tym ostrym, ostrą częścią, w żadnym przypadku nie kładziemy frez na płytkę. Przepraszam, ruchy mogą być takie troszkę nie bardzo skoordynowane, bo sama nagrywam, więc mm, ciężko mi patrzeć i robić, ale staram się, żeby Wam było dobrze widać. I teraz czyścimy w dół, a potem do góry kurz.
No i widzimy, jest, jest ok. I zaczynamy obcinać skóreczkę. Tak samo od prawego bocznego wała. Zaczynamy od prawego sinusu. I lecimy do... Tu można troszkę... Widzicie, jaka skóreczka u nas. No i teraz patrzymy. Jak widzimy już można wziąć cleaner, wy-, wyczyścić cleanerem, żeby było bardziej widać. I widzimy, widzimy, że skóreczka czyściutka, pod skórką też czysto. I można przechodzić do następnego etapu. Zaraz założę lupkę, żeby było bardziej blisko widać. Tak. No i jak widzicie, paznokieć czyściutki, można robić już hybrydkę, czy żel, czy przedłużanie, to już każdy co, to, co ma na co ochotę. Dziękuję wszystkim bardzo. Życzę powodzenia w, w paznokietkach i oglądaj dalej.